Katedra Matka Kościołów to miejsce, w którym formowani i namaszczani są kapłani, w którym Maryja tu, w tej bazylice, katedrze, w obrazie Hermana Hahna, dotyka nas niejako swoim wzrokiem, tuli do swego matczynego serca, jak kiedyś Chrystusa Najwyższego Kapłana. Tu jest nasz Nazaret i Wieczernik, nasz kapłański, rodzinny dom. Bóg, dając światu kapłanów, jakby mówił temu światu: tak jak posłałem swego jednorodzonego Syna, tak dalej z miłości posyłam Ci mych synów umiłowanych, Chrystusowych kapłanów. Wiem, że przyjmiesz ich bardzo różnie, ale ponieważ Cię miłuję, daję to, co mam najlepszego. A realizacja kapłańskiego powołania to jakby ponowienie w wielorakich formach gestu Jezusa Chrystusa, nad którym będziemy medytować, szczególnie dziś wieczorem, gestu umywania nóg, pokornej służby wobec wszystkich.
Wielki Czwartek to szczególny dzień w liturgii Kościoła. Wieczorem w kościołach jest sprawowana msza Wieczerzy Pańskiej. Natomiast wcześniej w godzinach przedpołudniowych Księża gromadzą się w katedrze, gdzie pod przewodnictwem swojego biskupa sprawują tak zwaną mszę świętą krzyżma. Ta msza święta również ma swoją tradycję i pewne uwarunkowania historyczne. To właśnie wtedy dokonywano pojednania grzeszników, którzy wracali do jedności z Kościołem. Wtedy też dokonywało się poświęcenie olejów potrzebnych do sprawowania sakramentów. Tak dzieje się również dzisiaj. Podczas tej mszy świętej biskup w koncelebrze z obecnymi prezbiterami konsekruje krzyżmo. Święci się także olej katechumenów, oleje chorych, które są potrzebne do udzielania sakramentów. Jest to więc szczególny dzień dla całej wspólnoty i dla całego kościoła lokalnego. Te oleje potem kapłani zabierają do swoich wspólnot parafialnych i posługują się nimi wtedy, kiedy udzielają sakramentu chrztu, sakramentu namaszczenia chorych. Ten olej oczywiście wykorzystuje też biskup, potem sprawując liturgię bierzmowania, czy też udzielając sakramentu święceń. Bardzo ważnym elementem liturgii tego dnia jest odnowienie przyrzeczeń kapłańskich. To motyw stosunkowo nowy, wprowadzony do liturgii tego dnia z inicjatywy świętego Jana Pawła II, który w Wielki Czwartek, w dniu ustanowienia Eucharystii i kapłaństwa, chciał też przypomnieć sens i znaczenie sakramentalnego kapłaństwa dla całego Kościoła. Dla księży, którzy tą liturgię skoncelebrują wraz z biskupem, to szczególny dzień, między innymi właśnie za sprawą tych odnawianych kapłańskich przyrzeczeń. To także dzień, kiedy wszyscy w Kościele uświadamiamy sobie to, jak wielkim darem, jak wielką wartością dla nas jest kapłaństwo, które tak ściśle jest związane z Eucharystią.
Boże mocy i obrono Twego ludu, Ty stworzyłeś olej, symbol siły. Racz pobłogosławić ten olej, udziel męstwa katechumenom, którzy będą nim namaszczeni, aby przyjmując mądrość i moc od Ciebie, rozumieli głębiej Ewangelię Chrystusa, śmiało podejmowali trudy chrześcijańskiego życia i stawszy się godnymi przybrania za synów, radowali się z odrodzenia i życia w Twoim Kościele. Przez Chrystusa, Pana naszego. Najmilsi, prośmy Boga Ojca Wszechmogącego, aby pobłogosławił i poświęcił ten wonny olej. Niech ci, którzy będą nim na zewnątrz namaszczeni, otrzymają namaszczenie wewnętrzne i staną się godni boskiego odkupienia.
Boże, od Ciebie pochodzi wszelki wzrost i postęp duchowy. Przyjmij łaskawie hołd radosnej wdzięczności, jaki Ci składa przez nasze usta Kościół pełen wesela. Ty bowiem na początku kazałeś ziemi zrodzić drzewa wydające owoce, a wśród nich drzewa dostarczające oliwy, która miała służyć do przyrządzania Krzyżma Świętego. Już Dawid, oglądając duchem proroczym sakramenty Twej łaski, zapowiedział w pieśni, że namaszczenie olejem rozweseli nasze oblicza. A gdy wody potopu obmyły świat z jego grzechów, gołębica zwiastowała ziemi pokój, przynosząc gałązkę oliwną, zapowiedź przyszłego daru. Znaki te w czasach Nowego Przymierza wyraźnie się spełniły, gdy po zgładzeniu w wodzie chrztu wszystkich popełnionych występków namaszczenie tym olejem sprawia, że nasze twarze jaśnieją radością i pokojem. Dlatego też Mojżeszowi, Twojemu słudze, wydałeś polecenie, by swego brata Aarona po uprzednim obmyciu wodą ustanowił kapłanem przez namaszczenie tym olejem. Jeszcze większe wyróżnienie spotkało ten olej, gdy Twój Syn, a nasz Pan Jezus Chrystus, zażądał od Jana obmycia w wodach Jordanu. Wtedy bowiem zesłałeś nań Ducha Świętego w postaci gołębicy, a głosem z nieba dałeś świadectwo, że On jest tym jednorodzonym, w którym sobie najbardziej upodobałeś. W ten sposób chciałeś wyraźnie potwierdzić, że Jego to prorok Dawid w natchnieniu wysławiał pieśnią jako namaszczonego olejem radości przed tymi, co losy z nim dzielą.
Wszyscy koncelebranci wyciągają prawą rękę w stronę krzyżma i tak stoją w milczeniu do końca modlitwy.
Błagamy Cię, Boże, uświęć swoim błogosławieństwem ten olej. Niech go przeniknie moc Ducha Świętego za współdziałaniem potęgi Chrystusa, Twojego Syna. Od Jego świętego imienia wzięło swoją nazwę krzyżmo, którym namaszczałeś kapłanów i królów, proroków i męczenników. Niechaj Twoja moc uczyni to krzyżmo sakramentalnym znakiem pełnego zbawienia i życia dla tych, którzy mają się odnowić przez obmycie wodą Chrztu Świętego.
Niech wszyscy ochrzczeni, przeniknięci świętym namaszczeniem i uwolnieni od grzechu pierworodnego, staną się Twoją świątynią i wydają woń niewinnego życia. Niech zgodnie z Twoim postanowieniem, otrzymując godność królewską, kapłańską i prorocką, przyobleką się w szatę niezniszczalnej łaski. Niechaj dla odrodzonych z wody i Ducha Świętego olej ten stanie się krzyżmem zbawienia i sprawi, by mieli oni uczestnictwo w życiu wiecznym i współudział w chwale niebieskiej. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Przyjm tę pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Kordarze żal niesie olej, prosząc Zbawiciela świata, aby to, co dało drzewo, mocą swoją chciał poświęcić. Przyjm tę pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Racz poświęcić samo Królu, co ojczyzną władasz wieczną. Olej ten ożywczy symbol, wbrew szatańskim uroszczeniom. Przyjm tę pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. By odnowić wszystkich ludzi przez to krzyżmem namaszczenie, by zraniona godność ludzka była wreszcie uleczona. Przyjm tę pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Przez obmycie w zdroju świętym uciekają z duszy zbrodnie, a przez czoła namaszczenie dary święte się wlewają. Przyjm tę pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Ojca sercu narodzony, któryś mieszkał w łonie Panny, śmierć oddala, światła przymnóż tym, co w krzyżmie mają udział. Przyjm tę pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Niech ten dzień nam będzie święty, aż po wszystkie wieki wieków. Świętej chwały zawsze godzien, niech nam nigdy nie zachodzi. Przyjm tę pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić.